Halo, halo, witam wszystkich. Dzisiaj czas na odpowiedzi. Dziękuję na początku za taką fajną ilość pytań i bardzo ciekawych pytań. Od razu widząc moje psy, to wam odpowiem, jak one się nazywają. Jeżeli chodzi o tego potwora, czyli owczarka berneńskiego, jest to Imbir, najmłodszy, wiedźmolud. Tutaj jest mój pierwszy pies, to jest Shih Tzu, Zaus. W tej chwili ma już 4-5 lat. Największy rozbójnik i zazdrośnik o mnie, no ale to jest typowo właśnie mój piesek. Ten to jest wieczne dziecko, za duże dziecko. A tamtego psa, zaraz wam go pokażę. To jest pies z pozoru bardzo słodki, ale to on jest winny śmierci moich kur. 12 sztuk ozdobnych, dodam. To jest Hadesik. No i w sumie imię do niego idealnie pasuje. Nie wiadomo, co teraz robi. Pilnuje kur. Dobra, moi drodzy. Ja idę do kurnika i zaczynamy odpowiedzi. Do zobaczenia za chwilę. O, już lecą France. One podejdą bliżej, jak tylko podejdę. Nie, idą, idą. Ale dobra, idziemy na dwór. Idziemy na dwór, idziemy do kurnika. Do zobaczenia za chwilę. No to zaczynamy. Słuchajcie uważnie, bo tych pytań jest dużo, więc nie będę ich dodawał w filmie. I nie będę mówił też od kogo, ale myślę, że się domyślicie. Ja wszystkim serdecznie z góry dziękuję za te pytania. Żeby nie było, że nie pamiętam, ale wiem od kogo. Więc tak, dużo pytań się powtarzało, więc zebrałem je w całość. No i druga sprawa. Niektóre pytania jakby trochę ominę, ponieważ odpowiedź na nie jest dosłownie w filmach. A o to prosiłem, żebyście zwrócili na to uwagę. Pierwsze pytanie. Znajdę je? Dobra. Które kury lepsze, silki czy pawlowskie? Ha! Dla mnie silki no na pewno są bardziej efektowne, bo są to bardzo ładne kury, nie da się ukryć. No i takie chyba najbardziej specyficzne, jeżeli chodzi o kury ozdobne. Kury pawlowskie mnie urzekły tą, że to jest stara po prostu rasa. Po pierwsze rzadka i co najlepsze ma swój urok osobisty. No powiedzcie, czy nie mają. Tu mamy kogucika. Patrz, no co za małpy zawsze mi muszą porozsypywać. Masz Brahma. Brahma się lepiej czuje, dlatego jest na spacerku. Ale zaraz go zamknę. Więc które lepsze? Ja na to nie odpowiem. Mi obydwie rasy, że tak powiem, się podobają i do obydwu mam jakby sentyment. Czy rasa koguty i kury może być inna? Oczywiście, że może, ale nie w wypadku, gdy mówimy o hodowli kur.
Rasowych, czyli skupiamy się na danej rasie, bo wtedy wiadomo, miksy są niepożądane. I wtedy nie za bardzo też ktoś by chciał takie kury kupić. Więc jeżeli myślimy o po prostu przydomowej hodowli, nie sprzedaży kur rasowych, to oczywiście, że może, ale jeżeli mówimy już o kurach rasowych, to już nie, bo tak jak widzicie u mnie w przypadku niosek, koguty są innych ras, z wyjątkiem Maransa i jego 4 kurek, reszta kogutów to są mieszańce. Ile pan miał lat, gdy kupił pan pierwsze kurę? Niedużo, znaczy nie mało, bo ja pierwsze swoje własne kury kupiłem 2 lata temu. Były to nioski, których już tu nie ma, ponieważ tam mi się wdarła mykoplazma i całe stado zostało jakby ubite, bo nie mogłem sobie już z tym poradzić, już było w takim stanie, jako młody hodowca w zupełności nie wiedziałem, co to jest. A później po prostu po 3 miesiącach, po pełnej dezynfekcji zostały kupione te kury, które tu widzicie. Znaczy mówimy w sumie o lękornach i tych brązowych mieszańcach. Czy planuję sprzedawać jaja perliczek i kur ozdobnych? Jaj perliczek nie planuję sprzedawać, jak i również inkubować, tak jak już powtarzałem nie na jednym filmie. U mnie perliczki służą jako odstraszacz i nie jako hodowla, więc jakby nie zamierzam nic z tym robić. Jeżeli chodzi o jaja lęgowe, tak w tej chwili mam sprzedaż jaj po moich brahmach kuropatwianych i tylko wyłącznie po nich, ponieważ no, są w pełnej izolacji, to na pewno jest czystość. Kochiny też są w pełnej izolacji, a reszta kur po prostu jeszcze nie zaczęła okresu lęgowego, czyli, że tak powiem, ja jeszcze nie skorzystałem z ich jajek i nie sprzedaję. I wyprzedzając pytanie, sprzedaję w tej chwili w związku z sytuacją, jaka jest na świecie, tylko i wyłącznie w moim regionie i w granicach mojego powiatu, ponieważ granice mam zamknięte. Ile planujesz mieć kur ozdobnych? Nie wiem dokładnie. Jeżeli chodzi o to, ile planuję, czas pokaże. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Więc na tą chwilę nie podam, jaka będzie to dokładna liczba. Skąd pomysł na hodowlę kur gronostajowych? Pomysł na hodowlę. To, że tu te kury są u mnie, to jest typowy przypadek. Pojechałem na wystawę, po prostu spodobały mi się i je kupiłem. I tak trafiła do mnie właśnie pierwsza para i w tym kura kuropatwiana. Nie myślałem w ogóle na początku o hodowli tej rasy, tylko po prostu trzymanie ich dla siebie, ale dzięki jednemu z widzów poznałem tą rasę lepiej i, że tak powiem, trochę się w niej zakochałem. Tu podziękowania dla Brahma Polska, bo to on w sumie jakby to pokazał mi tą cechę tych ras. No i dzięki w sumie niemu jest kogut kuropatwiany, bo tak to w sumie bym go raczej nie kupił. Więc tu podziękowania kieruję do tej osoby. Już na pewno mam nadzieję, że się dowie o tym. I to on mnie zaraził hodowlą kur Brahma.
Czy planujesz kupić inny drób niż posiadasz? Nie. Nie planuję żadnego innego. Ewentualnie myślałem nad gęsiami, ale to jest pytanie, znaczy temat otwarty i zastanawiam się nad tym grubo, bo muszę to mocno przemyśleć. Ale raczej nie. Ale to już wiadomo, czas pokaże. Dużo rzeczy nie planowałem, a są. <laughs> Stanę tu trochę, bo zimno mi tam wieje. <laughs> Czy ja nagrywam? Tak, ja nagrywam. Nikt inny mi w tym nie pomaga. To moja ręka w sumie nagrywa, nie ja. Ile mam lat? Między 25 a 30. I to zachowajmy. Miało nie być prywatnych pytań, ale że się powtarzało, to na to odpowiem. Jakie kury polecasz na początek? Zacznijmy sobie od niosek. Nioski zdecydowanie polecam Rosa, czy też inne mieszance, bo są po prostu lepsze. Ja sobie do nich przejdę w tej chwili. Bo są lepsze. Jeżeli chodzi o kury ozdobne, silki na pewno są taką rasą kur, które są ładne, ale też są, jakby to powiedzieć, trzeba patrzeć, że to są kury, jakby powiedzieć, troszkę wymagające, nie lubiące zimna i tym podobne mimo swojego puchu, ale po prostu, ale to w sumie zauważyłem po tej, powiedzmy, zimie, że kury ogólnie są wrażliwe na pogodę i się to na nich odbija. A jeżeli chodzi o nioski, to właśnie mieszance, czy też kury Rosa. Ja mam lękorny, ja jestem z nich bardzo zadowolony, ale pamiętajcie, jest to rasa wyhodowana dla ferm, czyli ich nośność jest zdecydowanie krótsza niż na przykład Rosa, czy też inne kury. No ten mały kuciaczek, najmniejszy, biedny tu poszkodowany, ale nie chce być uniosek, więc sobie niech tu kwitnie. Chyba że chcecie połączyć nośność i wygląd, to zdecydowanie polecam kury Wyandotte, bo to jest rasa kur ozdobnych, ale zarówno dobra rasa kur niosek. Ja na swoje nie narzekam, mają ciutkę mniejsze jajka, ale no ich poziom znoszenia jakby jest bardzo fajny i to mi się u nich podoba. Czy ja mam jakieś inne zwierzęta? Tak. Jak dobrze wiecie, mam kota, dwa koty, Luśkę i Mańka, no i psy, no i oczywiście w domu są jeszcze rybki. Ale tu tylko rybki, jeżeli chodzi, to mam głównie welony. Już mam je 7 lat. Silki. Ktoś tu napisał, że hoduje białe silki. Nie tylko białe silki, moi drodzy. Ja mam jeszcze czerwone silki, ubarwienie dzikie, brązowe, czekoladową i czarną. Nie kupuję nowych kolorów, ponieważ chcę połączyć, zrobić miksy z kolorów, które już posiadam. Więc na tą chwilę na pewno nowych silek, nowych kolorów silek nie będzie. Ale zapomniałem o tej siwej małpie. To też ona jest. Więc nowych silek jakby to nie powiedzieć. Nowe rasy kur? Nie. Zdecydowanie nie. Nic już nowych rasy kur na tą chwilę nie będzie. Pamiętajcie, trzeba mierzyć cele na zamiary. Ja też nie rozszerzę kurników.
Aha, ciekawe pytanie. Kiedy i po co się przycina kurom kuperki? Kurom, w szczególności na przykład jeżeli tu chodzi o silki czy o brahmy, przycina się po to, żeby było lepsze zapłodnienie koguta. Prawda? No odezwał się. Ponieważ często przez te kuperki, no że tak powiem, kogut nie trafia i wtedy zalężenie jest mniejsze. A kiedy najlepiej przed okresem lęgowym po pierzeniu, bo pamiętajcie, że przed pierzeniem one po prostu odrosną. A to trochę zamulony jesteś, Pawlowski, co ci? Nie, odpoczywa. O nie, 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 odpoczywa. Jak zapobiec dziobaniu kur? Moi drodzy, to jest prosta sposoba. Kury dziobią, bo nie mają białka. Jest mała ilość białka w diecie i po prostu tą ilość trzeba uzupełnić. I to najczęściej dziobanie innych kur jest tego objawem. Więc moi drodzy, to jest najważniejsze, żebyście to mieli zawsze unormowane i w jakikolwiek sposób na poziomie, bo was to się będzie powtarzać. I druga sprawa, czy kury potrafią zadziobać inną kurę, gdy widzą krew? Potrafią. Miałem taki przypadek, potrafią to zrobić. Kury reagują na krew jak wampiry. W cudzysłowie mówiąc. Po prostu kura, gdy widzi krew, od razu do niej leci. Więc jakby to powiedzieć, no trzeba uważać, rany kury separować. Ja to robię od razu, czy też ja smaruję kremem, żeby te rany się zagoiły, ale mówię, najlepiej taką kurę odseparować, bo po prostu gdy kura naprawdę zobaczy krew, to jej odbija. I to jest nieuniknione. Zostanę tu. O, będzie mój cień widnieć, ale trudno. Czy mam zamiar hodować króliki? Nie. Mój ojciec prowadził hodowlę i mam, jakby to powiedzieć, uraz. Nie to, że je źle traktował, bo ja bardzo traktował, ale ja po prostu tego nie będę robił, bo ja ich nie zjem. Więc u mnie hodowli królików nie będzie. No patrzcie na tego, no. To jest chyba kotów miejsce, prawda? Kolego? One to już się w tej stodole trochę rozbestwiły. No ale siedzą głównie też w stodole, nie chcą siedzieć na dworze, a ja im nie będę zabierał ruchu. Czy siatki nad wybiegiem uchronią przed drapieżnikami? Siatka na pewno uchroni przed drapieżnikami z lotu, czyli jastrzębami czy ptakami, ale przed lisem już nie za bardzo, bo lis se pozwoli tam wejść i wejdzie, bo to jest dla niego żadna przeszkoda. Ja mam ten plus, że u mnie część tam jakby obgrodzenia jest pod prądem, bo tam ma moja sąsiadka konie i po prostu lisy jakby nie odwiedzają, mimo tego, że jak widzicie mieszkam koło lasu. No na tą chwilę z lisami problemów nie mam. Więc no przed tym raczej lisa nie uchronimy. Najlepiej jest właśnie zabudować doły siatek, trochę podkopać i wtedy no jest na pewno lepsze bezpieczeństwo. U mnie tu widzicie, że są takie te, ale to nie są raczej przed lisem, tylko przed kurami, bo moje kury pod siatką przechodzą sobie na trawkę.
Czy można hodować drób na naturalnych składnikach bez paszy? Można, ale pamiętajcie, że ja u mnie dodatek paszy tej kupnej, to jest akurat pasza z suszoną trawą, jest to zaledwie od 10 do 20% dziennego wyżywienia. Kury oprócz tego dostają witaminy, bo niestety tego nie unikniemy. Te witaminy musimy podawać, bo kury tego wymagają. Nie każda pasza i nie każdy też ma takie doświadczenie, przyznajmy się, bo ja też nie mam aż takiego doświadczenia, żeby idealnie tą paszę mieszać, żeby była w pełni zaspokajała jakby potrzeby kur. Ale można, ale raczej polecam z małym dodatkiem jednak paszy, czy też po prostu witamin. Ile trzeba mieć kur, niosek, żeby sprzedaż jej się opłacała, były z tego jakiekolwiek zyski? Szczerze? U mnie jest. Ja mam w tej chwili 24 kury i jak ja to zawsze powtarzam w filmiku, one teraz powiem szczerze, że mogą już nie zarabiać, ponieważ liczba kur się trochę zwiększyła, ale wcześniej zarabiały na utrzymanie kur, jakby tam grosze mi zostawały, ale po prostu pamiętajcie, musicie mieć odbiorców, bo wtedy, no, że tak powiem, nic z tego. No i no na pewno 10 kur nie przyniesie nam takich zysków. Chyba że faktycznie mamy tylko 10 kur i 0 kur ozdobnych, które, że tak powiem, jajka się nie sprzedaje. To wtedy oczywiście wiadomo, że ta liczba wystarczy. Idą sobie brahmy na spacerek. Na spacerek. Wracają do kurnika. Ha. Jakie wolę lęgi? Naturalne czy inkubator? Ci, co oglądają moje filmy, dobrze wiedzą. Lęgi naturalne. Z niecierpliwością czekam na moje pierwsze kwoki, bo dla mnie te lęgi są po prostu mniej czasochłonne. W porównaniu do tamtego roku lepsze wyniki się osiąga, ale wiadomo, jakby to powiedzieć, mniej kurczaków sprzedasz, bo mniej też wychowasz niż w inkubatorze, ale zdecydowanie wolę lęgi naturalne. Moje kolory kur są różniaste i tu nie odpowiem, bo naprawdę jest ich wiele. <laughs> Mogę powiedzieć tylko, że brahmy posiadam gronostajowe, kurapatwiane i lemon i jedną białą. Jak ktoś zauważył, jedną czerwoną. Nowe woliery, nowe kurki. Nowe kurki, tak jak mówiłem, na tą chwilę raczej nie. Ewentualnie kury do mojego kochaina miniaturowego. Woliery. No niestety na tą chwilę jest to na pewno opóźnione w czasie, ponieważ po pierwsze, no mamy zamknięte sklepy, które sprzedają materiały do budowy na tą chwilę do 20 kwietnia, więc na pewno odpada. U mnie w pracy będzie to też dosyć ciężki okres, więc jakby dołożenie pieniążków z mojego konta będzie ciężkie, ponieważ no wypłata o wiele, wiele spadnie niestety z powodu, bo ja nie pracuję w tej chwili.
Jestem na przymusowej jakby to kwarantannie. Nie, nie jestem chory i nie jest to kwarantanna nałożona jakby powiedzmy z urzędu, tylko w Niemczech wymagają, że pracownicy w moim powiecie, pracownicy gastronomii, którzy mają zamknięty lokal, jakby mają prawo, znaczy mają siedzieć w domu, jeżeli jest to możliwe, ewentualnie tylko na zakupy czy apteki i lekarza, a resztę mają po prostu pozostać w domu i się w pełni z tym zgadzam. No i na tą chwilę nowe woliery stoją. Zobaczymy po sprzedaży kurcząt, czy będzie lepiej, ale to mówię, to dopiero czerwiec, lipiec i wtedy raczej postaram się w tym roku postawić tutaj dwie woliery i tu po prostu też będą zrobione dwa nowe kurniki, które będą większym kosztem, ale po prostu tutaj na tym, jakby powiedzieć, syfie, bo tu jest piasek i drewno było i tu po prostu chcę zrobić dwa kurniki i w tej chwili po prostu dwa albo cztery węsze zobaczymy. No i to chcę zrobić w tym roku, ale mówię, jeżeli sytuacja się zmieni, po prostu sprzedaż kurcząt też będzie lepsza, bo tu już muszę dokładnie polegać na finansach ze sprzedaży kurcząt. Ile masz zamiar nasadzić kwok? Ile usiądzie, tyle będzie. Jedynie kwoki, które będę ograniczał, to będą kwoki nioski, bo w tamtym roku po prostu była ich za duża ilość i nie do końca wszystkie się sprawdzają. I z nich raczej zrezygnuję, żeby one, bo wiem, które to dokładnie, żeby one raczej nie siedziały. Kury nioski z tamtego roku mam dwie fajne i raczej tylko te nasadzę, a kury ozdobne wszystkie, które usiądą. Czy kury będą rozdzielone na ozdobne, czy pozostają w tym kurniku, co są? Na tą chwilę te rozdzielenie kur ozdobnych, które jest, te będzie, czyli kury brahmy, dobrze mówię, kuropatwiane i kochiny. Reszta nie będzie rozdzielonych. No patrzcie, co se za diabły tutaj siedzą. Bo tu widzicie, mam te dwie woliery. Reszta nie będzie, ponieważ no nie mam na to chwilę też warunków. Ale jeżeli chodzi na przykład o tutaj, kury pawlowskie jeszcze w tym roku nie są zdolne do rozrodu. Wajdoty również, bo kogut jest za młody. Może dopiero w późniejszym terminie i żadna kura, żadne jajko wajdota też nie jest zapłodnione. Karzełki nie ruszają silek, koguty silki ruszają tylko kury silki, więc po prostu będzie tak, jak jest w tej chwili. No niestety nie ma warunków, nic z tym nie zrobię. Gdzie ja mieszkam? W Niemczech, powiem tylko, że w regionie nadmorskim, blisko granicy polskiej. Znaczy blisko. Region znajduje się blisko Polski. Jest to przygraniczny region. Nowe rasy, tak jak już powtarzałem, nowych ras raczej nie będzie, moi drodzy. No bo po prostu mówiłem, trzeba cenić Warunki na zamiarę. Moja pierwsza rasa, jeżeli chodzi o kury ozdobne, to są silki. Niestety ich tu nie ma, ponieważ mój pies je załatwił. W sumie najbliżej pierwszych kur jest ten dziaduś uratowany mieszaniec. Jest fajny mieszaniec, ale on tu zostaje i nie będzie, bo został uratowany z kiepskich warunków, ale to jest właśnie on i ta siwa kurka i dwie czarne, ale diabły są, wiem gdzie one są. <laughs> O, Brahma już się dzisiaj naspacerował, ale zaraz go zamykam. Powiększenie stadów karzełków i saramy. Nie, nie będzie żadnego powiększenia, bo to nie jest u mnie rasa, przepraszam, rasa hodowlana, jest to rasa ozdobna, która se po prostu dynda, bo od dzieciństwa mój ojciec jak miał, to zawsze miał parkę właśnie seram i tak właśnie jest u mnie. Ewentualnie jak będą pisklaki, to zostanie kurki zostaną, ale koguty już nie zostaną. Taki jest mój plan, więc mam nadzieję, że się sprawdzi. Ale zakupu specjalnego co do hodowli nie będzie. Aha, czy ja będę się przeprowadzał do Polski, zabiorę kury? Na tą chwilę, moi drodzy, ja się nie będę przeprowadzał do Polski, bo tu jest mój środek życia, ja tu kupiłem dom i tu na tą chwilę zostaję. Mam tu pracę, mam tu życie i mi się tu podoba i na tą chwilę nie ma w ogóle myśli o zamiarach powrotu. Na pewno jakbym ewentualnie była taka sytuacja, na pewno bym wszystkich kur nie przeniósł. Bo do tego też u rodziców, czy jakbym se musiał chyba kupić drugi dom, to warunków nie ma. Przepiórki. Nie, żadnych przepiórek. Nie, nie bawią mnie, nie kręcą. Nie, nie chcę żadnych przepiórek. Naprawdę nie bawi mnie ten sport. Ile masz Orpingtonów, czy będziesz powiększał stado? Moi drodzy, Orpingtonów, jak dobrze wiecie, z 8 zostało 7. Czy będę powiększał stado? Pierw się okaże, co to będzie. Są to jajka pisklęta po trzech grupach rozrodowych, więc różnica genetyczna jest. Ale zobaczymy, co się okaże dopiero, co będzie. Ile kogutów, ile kurek. Mam nadzieję, że chociaż jedna. Czy będą kaczki na sprzedaż, moi drodzy? Żeby były kaczki na sprzedaż, trzeba mieć pisklęta. A w tej chwili nie ma mowy o pisklętach, bo nie ma żadnych piskląt, bo nie ma jajek. Jest tylko jedno jajeczko, ale jeżeli kaczki będą, to kaczki na pewno pójdą na sprzedaż, ewentualnie zostanie jedna kaczka. Kaczory na pewno pójdą na sprzedaż. Jak kupować kurki, żeby nam nie wcisnęli chorych i tym podobne? Moi drodzy, ja większość kur... Nie. Wszystkie kury kupowałem widząc je. I ja wyznaję, że ta metoda jest najlepsza, chyba że mamy doświadczenie z naprawdę znanym nam hodowcą i znamy, w jakich warunkach trzyma. Taki właśnie Będzie zakup, jak się uda, mam nadzieję, że w końcu się to uspokoi, koguta gronostajowego od hodowcy właśnie Brahma Polska. Wiem, w jakich warunkach żyją te kury. W sumie wiem to od początku, od pisklaka. Są to bardzo dobre warunki, ja widzę te kury, wiem, czy coś się z nimi dzieje, czy nie. To taką kurę jestem w stanie kupić, że tak powiem, bez dotykania i zobaczenia. Ale większość kur jednak polecam kupywać poprzez zobaczenie ich. Tak było w wypadku niosek, czy każdej kury ozdobną, którą tu miałem. Ja wszystkie widziałem przed zakupem. W pierwszych po prostu jeszcze się nie zwracałem uwagi, to je po prostu kupiłem sobie i były. No i niestety zachorowały, więc lipa. Aha, i moje dalsze plany. Na pewno moje dalsze plany to tak. Zastanawiam się w sumie nad tymi, czy Wyandotte sprzedawać, czy nie. Te kury są bardzo kolorowe, więc nie za bardzo mi to na rękę, ale raczej nie, ale zobaczymy. Tak, mam jajka w inkubatorze kur pawlowskich, czyli utworzenie z dwóch stad kur pawlowskich nowych. Jeżeli chodzi o kury Brahmy... Aha, bo tu właśnie tego pytania nie zauważyłem, gdzie one było. Czy będę kupywał koguta do tej Brahmy Lemon? Nie, nie będę kupywał. On zostaje z gronostajowymi, bo ja prawdopodobnie i tak jakby wstrzymuję hodowlę tej rasy. Czekajcie, bo ja muszę kota pogonić, bo mi tutaj rozrabia. Prawdopodobnie jak mój Brahimka wyzdrowieje, on i tak będzie słaby do rozrodu, ale zobaczę, to sprawdzę, to i tak raczej już przy gronostajowy zaprzestanę na tym, co jest, chyba że będą fajne koguty po nim. Skupić się na pewno na... Tutaj mamy kuropatwiane, tu będzie tworzone drugie stado. No mówię, myślę właśnie o Orpingtonach i Kochinach i te kury tak jakby powiększyć. To są moje dalsze plany, właśnie wybudowanie tych wolier, rozdzielenie tych kur. W szczególności, że kury pawlowskie to są kury, które potrafią bardzo fajnie latać. A wolę w sumie mieć wolierę zamkniętą niż się bawić w przycinanie skrzydeł. Bo moje kury tego nie lubią, szczególnie jak widzą mnie z nożyczkami. Ha, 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 ha. Nie dziwię im się. <laughs> Więc to są moje dalsze plany na tą chwilę. Na pewno po prostu rozwinięcie hodowli i dopracowanie po prostu. Wiemy, jak to zabrzmi, ale dopracowanie genów tak na wielki strzał i na fajne wystawy. No w tym roku już wiem, że w regionie najbardziej wystawa, która mnie interesowała, się nie odbędzie na 90%, więc raczej wystawy będą w przyszłym roku, bo w tej chwili też mamy zawieszone wszelkie spotkania związku, a że tak wiecie, ja jakby zaczynał tą historię związkową, to jakby dalszy proces się wstrzymał, więc zobaczymy, jak to będzie, więc prawdopodobnie wystawy dopiero niestety w przyszłym roku, ale będą i to jest mój plan największy i tu właśnie nadzieja jest w tym panie i w jego potomstwach, ale tu liczę bardziej na kurki, które są Po tej kurce, a po tej kurce nie mam jajek, bo ona dopiero zaczęła nosić. Hihi. Ale zobaczymy właśnie, jak to będzie. Dobrze, moi drodzy, ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za pytania, dziękuję wam za subskrypcję, udostępniajcie dla swoich znajomych, żeby było was coraz więcej. Tak jak mówiłem, konkurs, wysyłka, już poinformowałem wszystkich, którzy wygrali. No niestety w związku z zaistniałą sytuacją zostanie przesunięte, nagrody czekają, nie martwcie się, ja ich nie wyrzucam ani tym podobne. Czy wezmę dla siebie, one czekają w torbie, popakowane w domu i więc ta wysyłka na 100% się odbędzie, żeby nie było tu, że jestem oszustem czy coś, to się na pewno odbędzie, ale mówię, jak będą już do tego możliwości. I kolejny konkurs jest planowany na 1500 subskrypcji. Będzie ten konkurs, ale na pewno wysyłka też będzie opóźniona, jeżeli sytuacja się nie zmieni, więc na to się na pewno nastawcie. A żeby był konkurs, musi być was coraz więcej, więc zachęcam do subskrypcji, udostępnienia, lajkowania i udzielania się pod filmami. Mam nadzieję, że uzyskaliście odpowiedzi na wszystkie filmy, więc mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, możecie napisać pod filmem, jak już to konkretne pytania i po prostu będę pojedynczo pytania wybierał i przed każdym nowym filmem je mówił. Więc trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.